Limpitos.
Señora, señora, cómprese una lavadora.
Lavadora sí, pero Telefunken.
Ole, vamos allá, eso es.
Ponownie będę ustawiony do partnera frontalnie i początek tej techniki będzie wyglądał tak samo jak poprzednio, to znaczy będę go rzucał za siebie, licząc na to, że postawi dłonie na macie. Tym razem też wyciągnę głowę, tylko moja ręka spod pachy wyjdzie na jego szyję i będę od razu chciał atakować trójkątem rękami. Klamra może wyglądać w ten sposób, może wyglądać w ten sposób. Naciągam. Hop. I ręka weszła tu, odpycham go trochę od siebie, żeby głowa była na wysokości mojej głowy i zapinam sobie tutaj trójkąt rękami. Ponieważ jestem na dole, mogę zapiąć w ten sposób. Jeśli jest tutaj luz, dociągam jego głowę, poprawiam, dopinam. Jeśli z jakiegoś powodu czuję, że nie idzie, zawsze na tę stronę mogę go przesweepować.
Ole, vamos allá, eso es.